4 lipca 1961 roku. Temperatura wewnątrz reaktora nuklearnego radzieckiej łodzi podwodnej Ka-19 osiągnęła 1470 stopni Fahrenheita i wciąż rosła z każdą sekundą. Kapitan pierwszego stopnia Nikołaj Władimirowicz Zatiejew stał w centrali dowodzenia, obserwując przyrządy pomiarowe, które pokazywały liczby prowadzące wprost do katastrofy. Eksplozja, która miała nadejść za kilkanaście minut, byłaby potężniejsza niż bomby zrzucone na Hiroszimę i Nagasaki razem wzięte. Ale to nie było najgorsze. Okręt podwodny znajdował się zaledwie kilkaset mil morskich od bazy Organizacji Traktatu Północnoatlantyckiego na południowym krańcu Grenlandii. A każdy wybuch jądrowy w tym rejonie mógł zostać odebrany przez Stany Zjednoczone jako celowy atak, jako pierwszy strzał w trzeciej wojnie światowej. Zatiejew wiedział, że jeśli reaktor wybuchnie, setki milionów ludzi na całym świecie mogą zginąć w jądrowej zagładzie, która nastąpi zaraz potem. Wszystko zaczęło się zaledwie kilka godzin wcześniej, kiedy Ka-19 przeprowadzała rutynowe manewry na wodach Atlantyku Północnego. Była to pierwsza oficjalna misja najnowocześniejszej radzieckiej łodzi podwodnej z napędem atomowym, wyposażonej w 3 rakiety balistyczne zdolne do przenoszenia głowic nuklearnych. 139 członków załogi cieszyło się, że mogą służyć Związkowi Radzieckiemu na tym technologicznym cudzie. Nagle, podczas wykonywania kolejnego nurkownia, jeden z mechaników zauważył niepokojący odczyt na panelu kontrolnym. Rura chłodząca, która prowadziła substancję do rdzenia reaktora, właśnie pękła. Ciecz zaczęła wydobywać się z uszkodzonego przewodu i zalewać wnętrze komory reaktorowej, powodując gwałtowny wzrost temperatury w sercu nuklearnym okrętu. Zatiejew natychmiast wydał rozkaz wyłączenia reaktora, ale to nie powstrzymało procesu przegrzewania. Rdzeń jądrowy kontynuował nagrzewanie się w zastraszającym tempie, gdyż Ka-19 nie została wyposażona w zapasowy system chłodzenia. Producenci okrętu tak bardzo śpieszyli się z ukończeniem projektu, że pominęli ten kluczowy element bezpieczeństwa. Teraz cała załoga płaciła za tamte decyzje najwyższą możliwą cenę. Kapitan próbował nawiązać kontakt ze swoimi przełożonymi w Moskwie przez system łączności dalekiego zasięgu, ale radio również odmówiło posłuszeństwa. Ka-19 znajdowała się setki stóp pod powierzchnią oceanu, odcięta od świata, z reaktorem nuklearnym zamieniającym się w bombę zegarową. Zatiejew wiedział, że ma tylko jedno wyjście. Musiał znaleźć sposób na schłodzenie reaktora, zanim będzie za późno. Zwołał wszystkich oficerów na naradę i przedstawił im dramatyczną sytuację bez owijania w bawełnę. Aby naprawić przeciek i stworzyć prowizoryczny system chłodzenia, ktoś musiałby wejść bezpośrednio do komory reaktorowej i podłączyć jeden z zaworów do zapasu wody pitnej znajdującego się na pokładzie. Problem polegał na tym, że komora była wypełniona radioaktywnymi gazami i parą, a temperatura wewnątrz sięgała setek stopni. Okręt nie posiadał odpowiednich kombinezonów ochronnych. Jedyne, co mieli do dyspozycji, to kilka marynarskich płaszczy przeciwdeszczowych i maski gazowe.
Każdy, kto zdecydowałby się wejść do środka, wiedział, że podpisuje na siebie wyrok śmierci. Zatiejew zapytał o ochotników. Przez kilka sekund w centrali panowała cisza tak głęboka, że można było usłyszeć bicie własnego serca. Potem, jeden po drugim, 22 marynarzy podniosło ręce do góry. Byli to inżynierowie, mechanicy, młodzi chłopcy, którzy jeszcze kilka miesięcy wcześniej służyli na dieslowskich łodziach podwodnych. Teraz stali przed kapitanem gotowi poświęcić swoje życie, aby uratować nie tylko swoich towarzyszy, ale potencjalnie cały świat przed nuklearną wojną. Zatiejew poczuł, jak ściska mu się gardło. Wiedział, że te twarze, które teraz na niego patrzyły, będą go prześladować do końca życia. Podzielił ochotników na grupy po trzech ludzi. Plan był prosty, ale przerażający. Każda grupa będzie wbiegać do komory reaktorowej, pracować przez 5 do 10 minut, a następnie natychmiast wychodzić, aby zminimalizować narażenie na promieniowanie. Pierwsza trójka otrzymała konkretne instrukcje: odciąć zawór na reaktorze i podłączyć go do rury prowadzącej do zbiornika z wodą pitną. Kiedy otworzyła się szczelna klapę prowadząca do komory reaktorowej, radioaktywna para buchnęła na zewnątrz i została wessana przez system wentylacyjny okrętu, narażając całą załogę na skażenie. Pierwsza grupa ochotników, ubrana jedynie w cienkie płaszcze i maski, wbiegła do piekła. Zatiejew stał przy wejściu, patrząc na sekundnik. Każda sekunda ciągnęła się jak godzina. Po 7 minutach trzej mężczyźni wybiegli z komory, dysząc ciężko. Ich twarze były blade, a oczy przekrwione. Ale mieli dobre wieści, udało im się wykonać część pracy. Teraz kolej na drugą grupę. Druga trójka wbiegła do komory reaktorowej natychmiast po wyjściu pierwszej grupy. Mężczyźni poruszali się szybko, wiedząc, że każda dodatkowa sekunda w tym piekle oznacza większą dawkę śmiercionośnego promieniowania. Ich zadaniem było dokończenie montażu prowizorycznego systemu chłodzenia, dokręcenie połączeń i upewnienie się, że woda pitna zacznie płynąć do przegrzanego rdzenia. Temperatury wewnątrz były tak wysokie, że metalowe elementy parzyły dłonie nawet przez grube rękawice. Para radioaktywna wypełniała każdy centymetr przestrzeni, utrudniając oddychanie mimo masek gazowych. Po 9 minutach druga grupa wyszła, ledwo trzymając się na nogach. Jeden z marynarzy natychmiast zwymiotował, inny osunął się na pokład, trzymając się za głowę. Ale system został podłączony. Zatiejew wydał rozkaz otwarcia zaworów z wodą pitną. Cała załoga wstrzymała oddech, obserwując wskaźniki temperatury. Przez długie minuty nic się nie działo. Potem, powoli, bardzo powoli, temperatura zaczęła spadać. Prowizoryczny system chłodzenia działał. Jednak radość była przedwczesna. Ochotnicy, którzy weszli do komory reaktorowej, otrzymali dawki promieniowania, które przekraczały wszelkie bezpieczne normy o setki razy.
Lekarz okrętowy wiedział, że ci ludzie są już skazani na śmierć, choć jeszcze tego nie czuli. Choroba popromienna rozwinie się w ciągu najbliższych dni, tygodni i miesięcy, powoli i boleśnie zabijając każdego z nich. Ale teraz nie było czasu na rozważania o przyszłości. Ka-19 wciąż znajdowała się w niebezpiecznej sytuacji. Setki stóp pod wodą, z uszkodzonym reaktorem i bez możliwości kontaktu z dowództwem. Historia tej nieszczęsnej łodzi podwodnej zaczęła się w 1958 roku, kiedy Związek Radziecki podjął desperacką próbę dogonienia Stanów Zjednoczonych w wyścigu zbrojeń nuklearnych. Rok wcześniej, w październiku 1957, Rosjanie wysłali na orbitę Sputnika pierwszego, pierwszy sztuczny satelita w historii ludzkości, co dało im przewagę w wyścigu kosmicznym. Jednak pod wodą sytuacja wyglądała zupełnie inaczej. Amerykanie już posiadali USS Nautilus, pierwszą na świecie łódź podwodną z napędem atomowym, która mogła pozostawać zanurzona przez nieograniczony czas i operować na ogromnych obszarach oceanów bez potrzeby wynurzania się. Radzieckie dowództwo zdawało sobie sprawę, że bez podobnej technologii Związek Radziecki pozostanie bezbronny wobec potencjalnego ataku z morza. Projekt Ka-19 rozpoczął się w atmosferze ogromnej presji politycznej. Nikita Chruszczow osobiście nadzorował postępy prac, żądając, aby okręt został ukończony w jak najkrótszym czasie. Inżynierowie i konstruktorzy pracowali na okrągło, często po 20 godzin dziennie, aby sprostać niemożliwym terminom. Ka-19 miała być pierwszą radziecką łodzią podwodną z napędem atomowym, wyposażoną w 3 rakiety balistyczne, z których każda posiadała zasięg 400 mil morskich i mogła przenosić głowice jądrowe zdolne zniszczyć całe amerykańskie miasta. Okręt został zaprojektowany tak, aby mógł operować na maksymalnej głębokości 490 stóp pod powierzchnią oceanu, co czyniło go praktycznie niewykrywalnym dla ówczesnych systemów sonarowych. Budowa rozpoczęła się na stoczni w Siewierodwińsku. Od samego początku projekt nękany był problemami. W 1959 roku, zanim okręt został nawet zwodowany, doszło do dwóch poważnych wypadków. Pierwsze zatrucie gazami w jednej z komór podczas instalacji systemów wentylacyjnych zabiło 3 robotników. Kilka tygodni później eksplozja w sekcji paliwowej zabrała życie kolejnym 5 osobom. Robotnicy zaczęli szeptać między sobą o przekleństwie, które ciąży nad projektem, ale dowództwo ignorowało wszelkie obawy, nakazując kontynuowanie prac w jeszcze szybszym tempie. Podczas montażu kluczowych systemów reaktora nuklearnego wydarzyło się coś, co miało dramatyczne konsekwencje. Jeden ze spawaczy, pracujący w ekstremalnie trudnych warunkach i pod ogromną presją czasu, nie zauważył, że gorąca kropla stopionego metalu spadła na rurę chłodzącą, która prowadziła ciecz bezpośrednio do rdzenia reaktora. Wysoką temperatura spowodowała mikroskopijną rysę w metalu, pęknięcie tak małe, że było niemożliwe do wykrycia gołym okiem lub standardowymi przyrządami pomiarowymi używanymi w tamtych czasach.
Ta maleńka rysa będzie rosła przez kolejne miesiące, aż w końcu przekształci się w śmiertelne zagrożenie. Kiedy mechanicy i inżynierowie zgłaszali swoje obawy dotyczące jakości wykonania i podnosili kwestie potencjalnych problemów z systemem chłodzenia, wyżsi oficerowie odpowiadali, że reaktor jest już zbyt skomplikowany, aby wprowadzać jakiekolwiek zmiany. Czas naglił, a Chruszczow chciał pokazać światu radziecką potęgę technologiczną. Wszelkie głosy sprzeciwu były tłumione, a ci, którzy nazbyt głośno wyrażali swoje wątpliwości, byli przenoseni na inne stanowiska lub degradowani. W listopadzie 1960 roku, po 2 latach intensywnej pracy, Ka-19 została oficjalnie ukończona i uznana za gotową do służby. Dowództwo Marynarki Wojennej Związku Radzieckiego zorganizowało uroczystą ceremonię chrztu okrętu, na którą zaproszono najważniejszych oficerów i przedstawicieli partii. Zgodnie z wielowiekową tradycją morską, kobieta wybrana do tego zaszczytnego zadania miała rozbić butelkę szampana o rufę okrętu przed jego zwodowaniem. Jednak kiedy kobieta zamachnęła się butelką, ta odbiła się od metalowego kadłuba i nie pękła. Próbowała ponownie, ale butelka pozostała nienaruszona. Dla przesądnych marynarzy, którzy obserwowali ceremonię, to zły omen był jasnym sygnałem, że okręt jest przeklęty i czeka go tragiczny los. Po ceremonii chrztu, która zakończyła się złowieszczym incydentem z nierozbitą butelką, Ka-19 została oficjalnie przekazana Marynarce Wojennej Związku Radzieckiego. Pierwsza załoga składała się głównie z doświadczonych marynarzy, którzy wcześniej służyli na tradycyjnych okrętach podwodnych z napędem dieslowskim. Dowództwo wybrało ich jako elitę radzieckiej floty, ludzi, którzy mieli reprezentować potęgę technologiczną Związku Radzieckiego na arenie międzynarodowej. Kapitanem został mianowany doświadczony oficer, który przeszedł szkolenie w zakresie obsługi reaktorów nuklearnych. Jednak pierwsze testy okrętu szybko ujawniły, że pośpiech w budowie miał katastrofalne konsekwencje. Podczas prób reaktora nuklearnego doszło do poważnego incydentu spowodowanego błędnym postępowaniem załogi. Zespół operatorów reaktora, którzy dopiero uczyli się obsługi tak zaawansowanej technologii, popełnił krytyczny błąd w zarządzaniu prętami kontrolnymi. Te metalowe pręty, które regulowały intensywność reakcji jądrowej, musiały być obsługiwane z niezwykłą precyzją. Jeden z operatorów, zdezorientowany skomplikowanymi procedurami i chaotycznymi instrukcjami, które otrzymywał od różnych przełożonych, wyjął pręt kontrolny zbyt szybko i pod niewłaściwym kątem. Pręt uległ wygięciu wewnątrz rdzenia reaktora, powodując zakłócenia w całym systemie chłodzenia. Awaria była na tyle poważna, że reaktor musiał zostać całkowicie wyłączony, a naprawy zajęły kilka tygodni. Konsekwencje tego incydentu były natychmiastowe i bezlitosne. Dowództwo marynarki wojennej było wściekłe, że ich flagowy projekt, który miał zademonstrować radziecką przewagę technologiczną, okazał się zawodny już podczas pierwszych testów. Kapitan okrętu został zdegradowany i usunięty ze stanowiska, podobnie jak kilku kluczowych członków załogi odpowiedzialnych za obsługę reaktora. Cała sprawa została utajniona, aby nie osłabiać wizerunku radzieckiej floty. Dla dowództwa liczyło się tylko jedno: Ka-19 musiała jak najszybciej wejść do służby operacyjnej, niezależnie od problemów technicznych.
Na miejsce zdegradowanego kapitana został wyznaczony Nikołaj Władimirowicz Zatiejew, jeden z najbardziej szanowanych oficerów w radzieckiej flocie podwodnej. Zatiejew urodził się w 1920 roku i już jako młody człowiek wstąpił do marynarki. Podczas II wojny światowej służył na okrętach podwodnych floty północnej, która operowała na lodowatych wodach Oceanu Arktycznego, atakując niemieckie konwoje zmierzające do portów w Norwegii. Jego odwaga i zdolności taktyczne przyniosły mu wcześniejszy awans do stopnia kapitana, co było niezwykłym osiągnięciem jak na jego wiek. Po wojnie kontynuował służbę, stając się ekspertem w zakresie operacji podwodnych i jednym z najbardziej zaufanych oficerów w całej flocie. Kiedy Zatiejew po raz pierwszy zobaczył Ka-19 w stoczni w Siewierodwińsku, natychmiast wyczuł, że coś jest nie tak. Jego doświadczenie podpowiadało mu, że okręt został zbudowany zbyt szybko, a wiele kluczowych systemów nie zostało odpowiednio przetestowanych. Inspekcja, którą przeprowadził wraz ze swoimi najlepszymi oficerami, ujawniła dziesiątki mniejszych usterek, nieszczelne zawory, źle zamontowane przewody, wadliwe połączenia elektryczne. Co gorsza, dokumentacja techniczna była chaotyczna i niepełna, co utrudniało zrozumienie, jak naprawdę działają niektóre systemy.
Zatiejew wielokrotnie zgłaszał swoje obawy przełożonym.
Pisał raporty, w których szczegółowo opisywał wszystkie wykryte problemy i ostrzegał, że okręt nie jest gotowy do służby operacyjnej. Jego ostrzeżenia zostały zignorowane. Generałowie w Moskwie nie chcieli słyszeć o żadnych opóźnieniach. Polityczne znaczenie projektu Ka-19 było tak ogromne, że wszelkie techniczne wątpliwości zostały zepchnięte na dalszy plan. Chruszczow potrzebował sukcesu propagandowego, czegoś, co mógłby pokazać światu jako dowód na to, że Związek Radziecki nie ustępuje Stanom Zjednoczonym w wyścigu zbrojeń. Zatiejew otrzymał jasny rozkaz: przygotować okręt i załogę do pierwszej misji operacyjnej bez względu na wszystko. Kapitan zebrał swoją nową załogę i rozpoczął intensywne szkolenie. 139 mężczyzn, którzy mieli służyć na Ka-19, pochodziło z różnych jednostek floty. Byli wśród nich doświadczeni marynarze, którzy spędzili lata na dieslowskich łodziach podwodnych, młodzi inżynierowie, świeżo po uczelniach technicznych, specjaliści od rakiet balistycznych, torpednicy, lekarze, kucharze i stewardzi. Dodatkowo na pokładzie miało przebywać kilku obserwatorów z dowództwa, którzy mieli monitorować przebieg misji i składać raporty bezpośrednio do Moskwy. Zatiejew wiedział, że ta mieszanka doświadczenia i niedoświadczenia może być problematyczna, szczególnie w sytuacjach kryzysowych, ale nie miał wyboru. Musiał pracować z tym, co dostał. 30 kwietnia 1961 roku Ka-19 została oficjalnie wprowadzona do służby operacyjnej. Ceremonia odbyła się w bazie na Półwyspie Kolskim z udziałem wysokich rangą oficerów i przedstawicieli partii komunistycznej.
Przemówienia były pełne patosu o radzieckiej potędze i technologicznej supremacji.
Nikt nie wspomniał o problemach podczas budowy, o wypadkach, które pochłonęły 8 istnień ludzkich, o degradacji poprzedniego kapitana czy o ostrzeżeniach Zatiejewa.
Dla świata zewnętrznego Ka-19 była triumfem radzieckiej inżynierii. W maju okręt rozpoczął serię ćwiczeń na wodach Morza Barentsa. Załoga uczyła się obsługi skomplikowanych systemów, nurkowania na duże głębokości, manewrowania w trudnych warunkach podwodnych. Zatiejew bezlitośnie trenował swoich ludzi, wiedząc, że w sytuacji kryzysowej każda sekunda wahania może oznaczać katastrofę. Szczególną uwagę poświęcał zespołowi obsługującemu reaktor nuklearny, który musiał być gotowy na wszelkie ewentualności. Jednak nawet najlepsze szkolenie nie mogło przygotować załogi na to, co miało nadejść. Na początku czerwca 1961 roku Ka-19 otrzymała rozkaz przeprowadzenia pierwszej misji operacyjnej na wodach Atlantyku Północnego. Miała wpłynąć w rejon na południe od Grenlandii i przeprowadzić serię manewrów w pobliżu obszarów patrolowanych przez okręty Organizacji Traktatu Północnoatlantyckiego. Było to niezwykle ryzykowne zadanie, ale także okazja do zademonstrowania możliwości radzieckiej łodzi podwodnej z napędem atomowym. Zatiejew wiedział, że oczy całego świata będą zwrócone na jego okręt.
Ka-19 opuściła bazę na Półwyspie Kolskim 20 czerwca 1961 roku.
Okręt podwodny powoli zanurzył się pod powierzchnię lodowatych wód i skierował na zachód, w stronę Atlantyku Północnego. Załoga była pełna entuzjazmu i dumy, że uczestniczy w historycznej misji, która miała udowodnić, że Związek Radziecki posiada technologię równą amerykańskiej. Przez pierwsze dni rejsu wszystko przebiegało zgodnie z planem. Okręt poruszał się pod wodą z prędkością, której nigdy nie osiągnęłyby tradycyjne łodzie podwodne z napędem dieslowskim, a reaktor nuklearny pracował bez zakłóceń. Zatiejew spędzał większość czasu w centrali dowodzenia, monitorując wszystkie systemy i obserwując zachowanie załogi. Wiedział, że dla większości jego ludzi była to pierwsza misja na okręcie z napędem atomowym i każda nieprawidłowość mogła wywołać panikę. Szczególnie uważnie obserwował zespół obsługujący reaktor. Ci młodzi inżynierowie, którzy jeszcze kilka miesięcy wcześniej studiowali teorię fizyki jądrowej na uczelniach, teraz mieli praktyczną odpowiedzialność za system zdolny zniszczyć cały okręt w ciągu sekund. Kapitan regularnie schodził do sekcji reaktorowej, rozmawiał z operatorami, pytał o parametry, sprawdzał dokumentację. Chciał mieć pewność, że wszyscy wiedzą dokładnie, co robią. Pod koniec czerwca Ka-19 dotarła na wody Atlantyku Północnego i rozpoczęła zaplanowane manewry. Okręt nurkował na różne głębokości, testował systemy rakietowe, przeprowadzał symulacje ataków. Zatiejew wiedział, że amerykańskie okręty z pewnością monitorują ich obecność za pomocą sonarów, ale to było częścią planu.
Moskwa chciała, aby Zachód wiedział, że Związek Radziecki posiada okręty podwodne z napędem atomowym, zdolne operować wszędzie na świecie. To była gra w pokaz siły, zimnowojenną demonstrację militarnej potęgi.
3 lipca podczas rutynowego sprawdzania systemów jeden z mechaników zauważył niewielki spadek ciśnienia w układzie chłodzenia reaktora. Zatiejew natychmiast kazał dokładnie zbadać sprawę. Inżynierowie sprawdzili wszystkie połączenia, zawory i przewody, ale nie znaleźli niczego podejrzanego. Parametry wróciły do normy i incydent został odnotowany w dzienniku okrętowym jako drobna anomalia. Nikt nie wiedział, że mikroskopijne pęknięcie w rurze chłodzącej, spowodowane kroplą stopionego metalu podczas budowy prawie 3 lata wcześniej, właśnie zaczęło się powiększać pod wpływem ciśnienia i temperatury. 4 lipca 1961 roku podczas kolejnego manewru nurkowania pęknięcie w rurze osiągnęło punkt krytyczny. O godzinie 10:37 rano czasu miejscowego rura nagle pękła z głośnym trzaskiem, który był słyszalny w całym okręcie. Ciecz chłodząca zaczęła wydobywać się z uszkodzonego przewodu, zalewając wnętrze komory reaktorowej. Alarmy rozległy się we wszystkich sekcjach okrętu. Zatiejew przybiegł do centrali dowodzenia i natychmiast zobaczył na panelu kontrolnym przerażające dane. Temperatura w rdzeniu reaktora zaczęła gwałtownie rosnąć. Wydał rozkaz natychmiastowego wyłączenia reaktora, ale proces przegrzewania był już niemożliwy do zatrzymania bez działającego systemu chłodzenia. W ciągu następnych 30 minut temperatura osiągnęła poziomy, które nigdy nie powinny zostać osiągnięte. 1000 stopni, 1200, 1400. Wskaźniki rosły bez przerwy.
Inżynierowie desperacko próbowali znaleźć sposób na zatrzymanie tego procesu, ale Ka-19 nie posiadała zapasowego systemu chłodzenia. Ta kluczowa funkcja bezpieczeństwa została pominięta podczas budowy w imię oszczędności czasu i kosztów. Teraz cała załoga płaciła za tę decyzję. Zatiejew zdawał sobie sprawę z pełni sytuacji. Jeśli temperatura będzie dalej rosła, nastąpi stopienie rdzenia reaktora i eksplozja jądrowa. Siła tego wybuchu byłaby większa niż bomby zrzucone na Hiroszimę i Nagasaki razem wzięte. Co gorsza, Ka-19 znajdowała się zaledwie kilkaset mil morskich od bazy Organizacji Traktatu Północnoatlantyckiego na południu Grenlandii. Każda eksplozja nuklearna w tym rejonie zostałaby natychmiast wykryta przez amerykańskie systemy wczesnego ostrzegania. Stany Zjednoczone mogłyby uznać to za celowy atak, za pierwszy strzał w wojnie nuklearnej. Odpowiedź byłaby natychmiastowa i miażdżąca. W ciągu godzin setki rakiet jądrowych poleciałyby w stronę Związku Radzieckiego, a radzieckie rakiety w stronę Ameryki. Zatiejew nie tylko walczył o życie swojej załogi, walczył o przetrwanie całej ludzkości. Kapitan próbował skontaktować się z dowództwem przez system łączności dalekiego zasięgu, ale radio również odmówiło posłuszeństwa. Antena była uszkodzona podczas ostatniego manewru nurkowania i teraz Ka-19 była całkowicie odcięta od świata. Nikt w Moskwie nie wiedział o katastrofie, która rozgrywała się setki stóp pod powierzchnią Atlantyku. Zatiejew zdał sobie sprawę, że jest sam, że wszystkie decyzje muszą być podjęte tutaj i teraz, bez konsultacji z przełożonymi. To była najbardziej samotna chwila w jego życiu. Wydał rozkaz, aby okręt skierował się na południe, w stronę tras morskich, gdzie istniała szansa spotkania radzieckiego okrętu.
Następnie zwołał wszystkich oficerów i przedstawił im sytuację bez owijania w bawełnę.
Jedynym sposobem na uratowanie okrętu było stworzenie prowizorycznego systemu chłodzenia. Ktoś musiałby wejść do komory reaktorowej i podłączyć jeden z zaworów do zapasu wody pitnej. Problem polegał na tym, że komora była wypełniona radioaktywnymi gazami i śmiertelnie gorącą parą. Każdy, kto tam wejdzie, otrzyma dawkę promieniowania, która na pewno go zabije. To był wyrok śmierci. Zatiejew nie mógł wydać rozkazu, mógł tylko prosić o ochotników. 22 mężczyzn podniosło ręce. Kiedy pierwsza grupa otworzyła szczelną klapę do komory reaktorowej, radioaktywna para buchnęła na zewnątrz. System wentylacyjny wessał skażone powietrze i rozprowadził je po całym okręcie. Teraz każdy członek załogi był narażony, choć w mniejszym stopniu niż ochotnicy. Trzej mężczyźni wbiegli do środka z narzędziami. Zatiejew stał przy wejściu, patrząc na zegarek. Po 7 minutach wybiegli, dysząc ciężko. Ich skóra była już czerwona od oparzeń. Druga grupa weszła natychmiast. Po 2 godzinach pracy system został podłączony. Woda pitna zaczęła płynąć do reaktora. Temperatura powoli, bardzo powoli zaczęła spadać. Katastrofy udało się uniknąć, ale 22 bohaterów było już skazanych na śmierć.
Kiedy temperatura w reaktorze zaczęła spadać, Zatiejew po raz pierwszy od kilku godzin poczuł ulgę. Jednak wiedział, że Ka-19 wciąż znajdowała się w śmiertelnym niebezpieczeństwie. Okręt dryfował setki stóp pod powierzchnią oceanu, z uszkodzonym reaktorem, bez łączności z dowództwem i z załogą, która właśnie została skażona promieniowaniem. 22 ochotników, którzy uratowali świat przed wojną nuklearną, siedziało w mesie okrętowej, próbując dojść do siebie. Niektórzy z nich już zaczynali odczuwać pierwsze objawy choroby popromiennej, nudności i zawroty głowy, ale nikt się nie skarżył. Wiedzieli, na co się zgodzili. Nagle sonar wykrył obcy okręt na powierzchni. Operator sonaru zameldował, że dźwięk śrub wskazuje na niszczyciel, prawdopodobnie amerykański. Zatiejew poczuł, jak serce podchodzi mu do gardła. Amerykanie musieli przechwycić ich krótkofalowy sygnał alarmowy, który został wysłany automatycznie przez systemy awaryjne okrętu. Niszczyciel zaczął krążyć nad nimi, śledząc każdy ruch Ka-19. Załoga amerykańskiego okrętu z pewnością zdawała sobie sprawę, że radziecka łódź podwodna ma poważne problemy. Po godzinie oczekiwania amerykański niszczyciel nadał wiadomość w języku rosyjskim. Oferowali pomoc. Zatiejew stał w centrali dowodzenia, słuchając tej propozycji i czując, jak rozdziera go wewnętrzna walka. Z jednej strony jego załoga desperacko potrzebowała pomocy medycznej, okręt wymagał napraw, a każda minuta zwłoki oznaczała większe ryzyko kolejnej awarii. Z drugiej strony wiedział, co stanie się z nim po powrocie do Związku Radzieckiego, jeśli pozwoli Amerykanom wejść na pokład najnowocześniejszej radzieckiej łodzi podwodnej z napędem atomowym.
Zostanie oskarżony o zdradę, jego kariera się skończy, a prawdopodobnie trafi do łagru na Syberii albo zostanie rozstrzelany. Co gorsza, cała jego załoga będzie uznana za zdrajców. Odmówił. Nakazał operatorowi sonaru wysłać wiadomość, że Ka-19 nie potrzebuje pomocy i że amerykański okręt powinien opuścić ten rejon. To było kłamstwo, ale Zatiejew nie miał wyboru. Niszczyciel kontynuował śledzenie ich przez kolejne godziny.
Napięcie na pokładzie rosło z każdą minutą. Załoga zaczynała się niepokoić. Niektórzy marynarze szeptali między sobą, że kapitan popełnia błąd, że powinni przyjąć pomoc, zanim będzie za późno. Ale Zatiejew pozostał nieugięty. Później, tego samego dnia, gdy nadzieja już prawie znikła, sonar wykrył kolejny okręt. Tym razem operator rozpoznał charakterystyczny dźwięk silników dieslowskich radzieckiej łodzi podwodnej. To była S-270, jeden z okrętów patrolowych floty północnej. Zatiejew natychmiast nawiązał z nią kontakt przez krótkofalówkę. Dowódca S-270 został poinformowany o sytuacji i obiecał natychmiastową pomoc. Amerykański niszczyciel, widząc przybycie radzieckiego okrętu, powoli się wycofał. Kryzys dyplomatyczny został zażegnany. Ewakuacja załogi Ka-19 była powolną i bolesną operacją. Marynarze, szczególnie ci, którzy weszli do komory reaktorowej, ledwo mogli się poruszać. Ich ciała już zaczynały reagować na ogromne dawki promieniowania. Zostali przetransportowani na pokład S-270, która następnie wzięła Ka-19 na hol. Przez kolejne dni oba okręty powoli płynęły z powrotem na bazę na Półwyspie Kolskim. Po przybyciu do bazy załoga została natychmiast przewieziona do szpitala wojskowego. Lekarze byli zszokowani poziomem skażenia.
22 ochotników otrzymało dawki promieniowania przekraczające wszelkie znane normy. Ich los był przesądzony. W ciągu następnych miesięcy i lat, jeden po drugim, ci bohaterowie umierali w straszliwych męczeństwach. Choroba popromienna niszczyła ich ciała od środka. Większość z nich nie dożyła 2 lat od tamtego feralnego 4 lipca. Ich rodziny zostały poinformowane, że marynarze zmarli podczas służby, ale prawdziwa przyczyna śmierci pozostała tajemnicą państwową. Ka-19 została naprawiona i wróciła do służby kilka miesięcy później. Dowództwo postanowiło zataić incydent przed światem. Skażony reaktorowy przedział został odcięty i wyrzucony do Morza Karskiego, gdzie miał spoczywać na dnie przez dziesięciolecia. Okręt otrzymał nowy reaktor, ale jego pechowa reputacja została. W listopadzie 1969 roku Ka-19 zderzyła się z amerykańską łodzią podwodną USS Gato w Morzu Barentsa. Uszkodzenia były poważne, ale okręt przetrwał. 3 lata później wybuchł pożar, który pochłonął 32 życia. Marynarze zaczęli nazywać okręt Hiroszimą, a każdy, kto miał na nim służyć, wiedział, że to wyrok. W 1990 roku, kiedy Związek Radziecki się rozpadał, Hiroszima została ostatecznie wycofana ze służby. Rok później Gazeta Prawda opublikowała artykuł ujawniający prawdę o katastrofie z 4 lipca 1961 roku. Świat dowiedział się o 22 bohaterach, którzy uratowali ludzkość przed wojną nuklearną, poświęcając własne życie. We wrześniu 2021 roku rosyjska ekspedycja odnalazła skażony przedział reaktorowy na dnie Morza Karskiego, dokładnie 60 lat po jego zatonieniu.
Jeśli podobała Ci się ta historia, zostaw lajka, napisz komentarz i subskrybuj kanał, aby nie przegapić kolejnych fascynujących opowieści z historii.